Osada leśna na Barbarce od dawna była ulubionym miejscem wypoczynku i rekreacji torunian. Tak jest i dzisiaj. Całe rodziny mogą tutaj miło i przyjemnie spędzać czas, szczególnie jeśli w wakacje dopisuje pogoda. Barbarka przyciąga m.in. miłośników pięknej przyrody. Na uwagę zasługuje tutaj unikatowy las bukowy.
Drzewostan na Barbarce jest w sumie dosyć zróżnicowany, bo mamy tutaj i lasy sosnowe, i takie w sumie monokultury sosnowe, jak na większości obszarów Polski spotykamy, ale jednocześnie, zwłaszcza przy samej osadzie na Barbarce, pojawiają się również inne drzewa poza sosną, więc jest tutaj spora domieszka właśnie drzew liściastych. Spotykamy tutaj fragmenty naprawdę pięknych buczyn.
Zwolennicy spacerów znajdą tutaj ciekawie przygotowane ścieżki edukacyjne, a także sportowe wyzwania jak park linowy. Najpierw jednak należy przejść krótkie szkolenie i zdać egzamin. Wszystko po to, aby móc bezpiecznie zażywać przygody, będąc zawieszonym na linach.
Pokazujemy potencjalnym naszym klientom, jak bezpiecznie się poruszać po parku linowym. Po takim krótkim instruktażu potem oczywiście przystępujemy do egzaminu, który musi taki nasz <laughs> tutaj przeszkolony klient przejść, żeby móc pójść na trasę parku.
Inną formą wypoczynku może być przejażdżka powozem po leśnych odstępach lub konno. Zależy od umiejętności.
Osoby, które dobrze jeżdżą konno, zazwyczaj są dobrymi tancerzami i również też dobrymi kierowcami, bo to uczy pewności siebie jazda konna, uczy podejmowania decyzji szybko, uczy odpowiedzialności.
Sporo można także nauczyć się grając w minigolfa na specjalnie przygotowanym placu. Półkoloniści z Torunia chętnie wzięli udział w tej zabawie.
Podoba mi się bardzo ta gra, bo można sobie trochę pograć, bo ja tak z mamą i z tatą tak nie przychodziliśmy tu nigdy, tylko tak jak z panią w zerówce.
Szukaliśmy różnych ptaszków, rozwiązywaliśmy krzyżówki i nie wiem, się tak fajnie bawiliśmy na placu.
Jak widać, pobyt na Barbarce może wiele nauczyć, a także dać sporo przyjemności i zadowolenia. Należy również pamiętać, że na Barbarce znajduje się zabytkowa kapliczka świętej Barbary i źródełko, które kiedyś posiadało właściwości lecznicze.